Dlaczego nie należy rysować po dorosłemu, ucząc małe dzieci? Kiedy uczymy małe dzieci rysować, nie należy rysować zbyt pięknie po dorosłemu. Ważne jest, aby rysować po dziecięcemu. Dziecko musi widzieć, że rysunek powstaje z prostych linii i kształtów, takich samych, jakich ono samo używa. Wtedy maluch zrozumie. Ja też tak potrafię. Jeśli dorosły rysuje skomplikowany, idealnie piękny obrazek, dziecko nie potrafi go powtórzyć i przestaje rozumieć, co robi nie tak. Gdy dorosły rysuje po dziecięcemu, dziecko rozumie, jak powstaje rysunek. Widzi związek między swoim działaniem a efektem. Czuje się pewniej, nie boi się rysować. Naszym zadaniem nie jest pokazanie, jak pięknie potrafi rysować dorosły, lecz pomóc dziecku zobaczyć, że ono też potrafi. Rysunek dziecka nie jest o pięknie, lecz o zrozumieniu, doświadczeniu i radości z procesu. Źródło zdrowia.